Siemaneczko widzowie, witam was po przerwie. Dzisiaj sobie skrakujemy Farming Simulator 25, a dokładnie wam pokażę, jak to się robi. Więc wchodzimy sobie na dowolną przeglądarkę, może to być Opera GX i takie różne. Następnie wpisujemy WinRAR, bo jest nam potrzebny WinRAR do tego, żebyśmy wypakowywali pliki. Wchodzimy, link powyższy. Następnie WinRAR pobieramy dla siebie opcję, ja mam x64, wy możecie mieć x32 i tak dalej. Jak mamy już pobranego tego WinRARa, klikamy na niego, naciskamy instaluj, następnie OK, zrobione. I następnym plikiem, jakim będzie, to będzie STUP, będzie potrzebny nam do pobierania farminga. Zrobię wam linka, bo teraz nie mogę wam tego pokazać. A następnym plikiem będzie potrzebny nam farming. Klikamy, żeby się pobrał, odśwież stronę, pobieramy to i jak pobiorę, to się widzimy. Dobra, pobrałem już plik i jest na pulpicie, wchodzimy w eksplorator plików i następnie wchodzimy ten plik, co przed chwilą pobraliśmy, czyli STUP. Następnie otwieramy go tak dokładnie, jak widzicie na moim ekranie, i to jest ta instrukcja. Puszczę wam to w timelapsie. Dwa razy szybciej.